I got my high tops, no shirt, jeans on, oh shit, levels up, lights off, I'ma tear the stage up. Super soaker, make it rain, live it up and lose your brain. Y'all about to lose your mind, y'all about to go insane. Get ready, y'all ain't ready, get ready, y'all ain't ready, get ready, y'all ain't ready. It's a fucking freak show.
Tam Państwa.
Lose your brain. Lose your mind.
I ran away from the past, ran away from the future. The frozen in the timeless
Państwa, jesteśmy świadkami strasznej tragedii. Jeden z biznesmenów w tej miejscowości e, został zamordowany. Proszę spojrzeć.
Właśnie, czekamy właśnie.
Może podejdźmy tam z kamerą po prostu.
Seem to find a way to face the painful truth.
No zaraz sprawdzimy, czy, czy go to ożywi, czy coś.
Sprawdzimy, czekajmy.
Prokurator już dojechał.
Prokurator już jest na miejscu.
O, dzień dobry.
Dobry.
Witam komendancie.
Dzień dobry, witam.
O.
Proszę Państwa, jesteśmy świadkami naprawdę okropnej sytuacji. Czy prokurator stwierdzi zgon?
Niestety, przykro mi. Stwierdzam zgon, bo umarł.
Sami Państwo słyszeli, co się stało. Ale czy wódka go obudzi?
Zobaczymy, czy go co ocuci.
Coś jakby...
Coś, jakieś są życia, ale coś słabe, słabe, słabe.
Ja, jakieś... Jakieś oznaki życia są.
No nie wiem, jakiś słaby trunek pan trzyma.
Jakby, jakby ktoś mu zrobił sztuczne oddychanie?
Myślę, że to i tak też nie pomoże.
Ale jak już nie żyje, proszę pana, naprawdę.
Ale jak już nie żyje, prokurator
Nie w A ktoś, a ktoś próbował, a,
Właśnie prokurator
stwierdził zgon, bo nie żyje.
a ktoś próbował?
Próbowana była już reanimacja, karetka
Próbowany była wcześniej, dokładnie.
Próbowaliśmy wszystkiego, to jest ostatnia nadzieja.
stwierdziła, służby medyczne były wezwane do innego miejsca, no już odjechały.
Nawet
Ale oddycha, ale oddycha, czyli coś, o, coś, coś.
Coś, coś drgnęło, no może coś pomoże, no zobaczymy.
trzeba, trzeba próbować dalej. Nie? Nie. Nie, trzeba ten worek przykryć, bo naprawdę...
Tyle. Stay, stay, myślę, że...
Próbować.
No to jest...
Ciało się zaczyna psuć, już czuć.
Ciało się psuć zaczyna, naprawdę.
Zaczyna się psuć ciało.
Chłopaki, Panie prokuratorze.
Panie komendancie?
Proszę Państwa, w tej chwili ofiara e, jest wykrywana workiem ochronnym. No wygląda to strasznie, naprawdę strasznie.
To możemy zrobić próbę, czy ocuci, czy nie.
Ojej.
Jeszcze takie trzy to nie wstanie wcale.
Czy on żyje?
Ale no, trudno, że jest to jak nie żyje.
Jak nie żyje, to jak ma stać? Przecież to jest ma.
O, o, o!
Nie, coś nie, coś nie.
O, jakie czkawki, ale no,
O,
Nawet, zad- nawet, zado- nawet zadowolony, nawet zadowolony, no.
no już jest, już jest blisko, już jest, jest postęp jest, tak? Zaczyna się już cieszyć, tak?
No, coś się zaczyna, coś.
Postęp już jest.
No tak.
Już jest postęp, ale to, no widzi pan, no, dowody leżą, przyjadą
A...
Zawody właśnie jeden.
państwo, wzruszą miejsce, no i wtedy co będzie? No już Dokładnie.
A jakbym zrobić yy, do akumulatora podkręcić kabla Próbowaliście?
próbowaliśmy.
No ja bym jeszcze raz.
Też już.
No telepotało go troszkę.
No, nie przejdzie?
A nie, telepotało go trochę, no.
Krótko trwa.
Tak.
No ja myślę, że żeby się podpięło
Myśleliśmy, że żyje, no ale
Nie.
i...
myślę, że daje radę, no jeszcze można
Ale, ale
No
coś,
myślę, że
właśnie można coś...
coś można.
takie rozwiązanie i myślę, że przejdzie.
No zobaczymy, no zobaczymy.
Zobaczymy. Dobra, no może.
Że to już jest taki, taki specyfik, że po prostu tak.
Tak? No zobaczymy, ale są jakieś zioła lecznicze, to może nam ożywi tutaj naszego denata.
Myślę, że mu to można dać i spokojnie.
Stanie, się stanie potem.
I co, żyje?
Jest!
O, jest puls, jest puls.
Czuć puls! Czuć puls!
Ale, ale czekaj, czy coś będzie?
Siekierą zabierzcie.
Siekiera.
Czekaj.
Czy wstanie? Czy on wstanie?
O kurwa! Nie, no nie ma.
No, było
Nie ma rady!
Jeszcze było blisko.
jest jedna taka butelka i myślę, że może, może, że
Nie?
Tak.
wstanie, że wstanie, że się podniesie.
Dobrze.
Tak, i będzie można zrobić przesłuchanie.
A mi się wydaje, że najpierw tak, najpierw zrobić sztuczne oddychanie, potem go...
Pan jest świadkiem, tak? Pan, pan jest świadkiem.
Tak.
No, zapraszam do radiowozu, przesłuchanie w sprawie zbrodni. Mamy świadka znaleźliśmy.
Ja nic nie Ale ja nic nie Ja, ja,
Ale proszę, proszę nie stawiać
Mu są
ja, to, ja to tylko
oporu, ale,
pisane.
sprzątam, ale ja to tylko sprzątam.
ale proszę, ale proszę nie stawiać oporu, bo teraz jest pan świadkiem, więc zapraszam do radiowozu.
Ja to tylko sprzątam.
Z- Złoży pan zeznania i będzie pan mógł jechać.
Ja to tylko...
Dobra.
Dobra, to inaczej.
Dobra.
To inaczej.
Dobra.
To myślę, że jak to w polskiej policji damy jeszcze jeden specyfik i bez zeznań się obejdzie.
Nie czuję nóg.
Bez zeznań, bez zeznań, tak, zobaczymy, bez zeznań, ale już się rusza, już jest
Bez zasad.
Jak to w polskiej policji, no już niech
jakieś, jakiś postęp jest.
O.
będzie!
Jakiś postęp jest. To może go podniesie do góry.
To to był.
No i oj, dobra.
Jedna noga działa.
Czucie w nogach wraca. Czucie w nogach wraca.
Jedna noga działa.
Jedna noga działa.
Nie mam czucia w drugiej. O.
Dobra, trup wstał, no ale ożywiony jest, no ale to jeszcze nie koniec, no bo tu teraz
Ożywiony.
Właśnie.
trzeba jakoś coś zaradzić, żeby go nie bolało, jak będziemy siekierę usuwać.
Właśnie.
No bo tak przecież tą siekierą latać chyba nie będzie.
A, mi się, mi się wydaje, że, że spokojnie wytrzyma na żywca, no.
A mi się wydaje, że właśnie...
Przerdzewiała.
Spokojnie, o Zardzewiała.
O, widzi pan, mocno się trzyma.
Tu może będzie jeszcze jakieś
Mocno
No ja
zakażenie, proszę pana.
Proszę Państwa, byliśmy świadkami okropnych wydarzeń, ale na szczęście wszystko skończyło się dobrze.
myślę, że no to nie będzie taka łatwa sprawa jednak z, z tą siekierą będzie go bolało, jak będziemy wyciągać.
Jest ze mną
Jak się poszarpie troszkę.
Myślę, że
prokurator, e, który stwierdzał zgon ofiary.
Tak? Nie?
Jak to się stało, panie prokuratorze, że jednak e, poszkodowany ożył?
E, No cóż, to jest to działanie z- oczywiście polskich naturalnych specyfików, jak wiemy. Widzimy tutaj e, polskiego uzdrowiciela w akcji.
A że to załagodzi wszystko
Myślę, że to
Niesamowite, proszę Państwa,
tak?
spokojnie załagodzi, siekierę się wyjmie.
niesamowita historia.
Siekiera się wyjmie.
Ciepła tabletka jodowa.
Jak stała w tym. To ja ci zrobię.
O.
No, to że niby sam mam sobie. Zdrowy. Ale ty jesteś świadkiem.
Ale świat...
Widziałeś wszystko.
Widziałeś wszystko, co Tak.
To spiszę.
Spiszemy może.
Nie, nie,
Bo ja mu go,
Nie, dowody już
już,
go,
nie, dowody już są
już, już,
gościa, ale,
spisane, dowody są spisane.
ale zezna, zeznania już, zeznania już były, zeznania już były.
ale to dla mnie, nie dla po, ale nie dla prokuratora.
Zeznania już były, to...
Ale nie dla prokuratora. Ja chcę złapać. Tak? No patrzę.
No bierz, no, wyjmiemy może.
Może to była dziewczyna, a nie wczoraj.
Muszę ją znaleźć. Taka niewyżyta, że...
No i zobaczymy.
Wyjmiemy to?
Wyjmie się? O, wyszło, wyszło, tak?
Patrz!
Wyszło, no wyszło.
Na pamiątkę?
Jakby była kokardką powiązana, to by wziął.
Wyszło, wyszło. To wisiał.
Z dedykacją.
Tak. Dobra.
Nie mam markera.
Dziękujemy bardzo za współpracę z policją i prokuratorą. Życzymy powodzenia w naszej
Prosimy oglądać wiadomości dzisiaj. No cóż, proszę Państwa, wszystko zakończyło się dobrze. Happy end i tak jak pan prokurator powiedział, uzdrowicielska moc alkoholu uratowała tego biednego człowieka.